Skąd mogę takie wdzianko dostać? Czy to jest wdzianko, czy bardziej to...
Nie, to jest akurat strój sędziowski, który on wyróżnia nas na tatami. To jest taki strój uroczysty.
O właśnie.
Dzień dobry, witam.
Dzień dobry, sensei. Chciałem zapytać się, czy ja się nadaję na karatekę ogólnie.
Tak jest. Dostałem informację od senseja Nishiyamy, że jak najbardziej. Tu jest twoje kimono. Przebieraj się.
O, dziękuję.
Jesteś godzien.
Dziękuję, dziękuję.
Us.
A mogę jakiś inny kolor pasa?
Nie, najpierw od białego zaczynamy.
A, no dobra, to dziękuję, dziękuję.
Us.